Jestem Jurek Kiler i chcę odebrać złoto.
Hay que decir odebrać złoto.
Odebrać. Dobrze, dobrze. Waldek, cześć. Jestem Jurek Kiler. Chcę odebrać złoto.
No i co uważasz?
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? To jest jakaś prowokacja. Waldek jest super inteligentny gościu, a to jest jakaś prowokacja. Od razu się skuma, że coś tu się święci. Uważaj mnie tu dobrze.
Hay que hacer lo que dice el señor Shara.
Przede wszystkim Waldek cię zna.
Eh, sobre todo eh, es que Waldek te conoce.
Nie musisz mu się przedstawiać, że jesteś Jurek Kiler, bo Waldek to wie.
No tienes que presentarte como killer porque Waldek lo sabe.
Jak będziesz ciągle mówił, że jesteś killer, to Waldek się jorgnie, że nie jesteś killer.
Si todo el tiempo vas a decir de que eres killer, él se va a dar cuenta que eres killer.
Ma być tak. To jest Waldek.
Es un ejemplo, él es Waldek, el señor lo va a hacer.
Cześć, Waldek. No jestem.
Cześć, Waldek, no jestem.
Gdzie mnie z tymi ręcoma?
No. No, cześć Jurek. Spóźniłeś się piętnaście minut.
Zamknij mordę, wąski.
Zamknij mordę, pączki.
No, no, eso no hay que decir, sí, eso no hay que decir.
No, dawaj mnie to złoto, bo tam w banku wszyscy czekają. No i to wszystko, i do gabloty. Powtórz.
Dice el señor Shara que hay que repetir. Tiene que repetir eso.
A si. Cześć, Waldek, no jestem. Sie mi ręcoma.
No, cześć Jurek, spóźniłeś się piętnaście minut.
To ta fajnie to złoto, Waldek, bo tam w banku wszyscy czekają. No i to wszystko, i do gabloty powtórz. Dobrze, dobrze.
Niedobrze. Trzeba coś wymyślić.